Nie musisz kupować kursu za 1000 zł, żeby się wybić w internecie. Możesz to zrobić w trzech prostych krokach. Po pierwsze, wejdź na stronę famebooster.pl, a następnie wybierz produkty, które Cię interesują. Po drugie, dokonaj płatności. Po trzecie, czekaj na swoje zamówienie. <laughs> Żartowałem. Wasze followy, lajki i subskrypcje dochodzą od razu, więc nie musicie czekać jak ten pan w niebieskiej kurtce. famebooster.pl.
Ja ci powiem, że ja też jestem w nowej tutaj formule i też odczuwałem jakiś stres, a ty, Nitro, też wiesz, nie kozacz, bo najbardziej ci się na próbach łamał głos.
Znaczy wiesz, jeśli chodzi o próby, wiesz, próby próbami, ale koniec końców potem wychodzisz na finał Ligi Mistrzów i wtedy masz strzelić bramki, nie na treningach. A ty byłeś dobry na treningach, a potem jak wyszedłeś do oktagonu, to...
<laughs> Wiesz, Nitro, ja przed konferencją powiedziałem, że bardzo chętnie na przykład z tobą bym się spróbował, bo jesteśmy już takiego w podobnej wadze i podobnego wzrostu. Więc jeżeli rzucasz do mnie takie teksty, ja się całkowicie zgadzam, że ja się pokazałem bardzo słabo, ale no, przynajmniej odważyłem się wyjść do oktagonu, a ty jeszcze tego nie zrobiłeś.
Nie no, jak najbardziej, tu Sylwester też nie odbieraj tego jako atak, tylko to wiesz, ty robisz tutaj docinkę, też ci muszę zrobić docinkę.
Nie, nie, nie.
No tak jak mówię, no zbij 15 kilo, waż w końcu.
To aż tak uważasz, że tak dużo ważę? Nie, nie. To przegadamy później, ale ja bym, tak jak mówię, bardzo chętnie bym się z tobą spotkał w oktagonu.
No to już chyba zależy od tych wielkich włodarzy nad Federacji Fejmu.
Znaczy powiem wam, że jeżeli chodzi o mnie, to petarda walka w ogóle, więc ja jestem jak najbardziej na tak.
No to nie bądź skąpy, nie bądź skąpy.
Podbijam, podbijam. <laughs>
Potraktuj tutaj trzeciego włodarza jako włodarza i...
Tak, możecie na czacie dać teraz znać,